Dzień dobry, witam. Będą takie filmy wrzucane prawdopodobnie w weekendy, bo różnie mam z czasem. Dzisiaj wiadomo, jaki przypada dzień niepodległości Ukrainy, który niestety jest świętowany w Polsce bardziej niż niestety nasze święto narodowe niepodległości Polski. Ale zastanawialiście się kiedyś, czym jest państwo ukraińskie i jaka jest jego prawdziwa historia? Zapraszam do materiału. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jak widzimy, to jest mapa Rusi Kijowskiej. A czym była ta Ruś Kijowska? Dużo oczywiście zakłamań na temat tej historii Rusi Kijowskiej. Ruś Kijowska yy, powstała przez wikingów dynastii Rurkowiczów. Tak, po prostu i też przez wschodnich yy, Słowian. Wiadomo, walczyliśmy z nią, przecież Bolesław Chrobry zrobił tam wyprawę tą słynną kijowską. I przecież my zdobywaliśmy te właśnie wschodnie yy, tereny. Później wiadomo, że, że Ruś Kijowska się rozpadła, podzieliły się na różne części, na różne yy, księstwa i tak dalej. Po Rusi Kijowskiej jeszcze niektórzy też mówią o tym kłamstwa, była Ruś Galicyjska Halinowska. To też nie jest prawdą, że to była przecież państwo ukraińskie. To byli wschodni e, Rusini, podbiliśmy te tereny i tak dalej. Teraz przechodzimy do kolejnego aspektu, czyli kozacy, z którymi, z którymi mieliśmy wielki konflikt w Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Czym byli ci kozacy? Tak samo, kozacy to nie byli właśnie Ukraińcy, ani nie byli to Rosjanie. To i byli po prostu Tatarzy, e, też ludzie z genów mongolskich, e, czy Turkowie po prostu. No i też buntownicy Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Wiadomo, ostatecznie te powstania zakończyły się ostatecznie zniszczeniem i podziałem tych kozaków zaporowskich. Dużo straciliśmy terenów na rzecz Rosji, bo przecież Rosjanie wspierali tych kozaków przeciwko Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Straciliśmy na przykład Kijów na rzecz Rosji, ale ostatecznie został właśnie ten podział tych kozaków zaporowskich i zniknęli po prostu. Później oczywiście był czas zaborów. Tutaj szybko przejdziemy, bo tam nie ma nic ciekawego tutaj do mówienia w kwestii ukraińskiej, ale później właśnie zaczęła się pierwsza wojna światowa, zaborcy walczyli między sobą. No i później wybuchła ta rewolucja bolszewicka w Rosji. Oczywiście powstaną później w przyszłości materiały na temat tej rewolucji i jej prawdy.
E, no i wtedy Austriacy i Niemcy założyli państwo ukraińskie, ale warto tutaj wspomnieć, że już Ukraińcy na początku zaczęli niszczyć naszą ludność, kulturę i tak dalej, kiedy powstało wtedy państwo ukraińskie. Kolejny aspekt, czyli kto rządził Ukrainą. No, tutaj na początku był oczywiście Symon Petlura, później go obalono i później wszedł hetman Pawło Skoropadski, i którym wiele Ukraińcom się nie spodobał, bo służył też między innymi państwom centralnym, ale też chciał, żeby Ukraina została z powrotem przyłączona do Rosji i wtedy go obalili. Powstała Ukraina Zachodnia i to z nimi mieliśmy właśnie konflikty o ziemię takie jak Lwów. I tutaj już doszło do tego, że Ukraińcy zamordowali nasze Orlęta Lwowskie. To jest pierwsza sprawa, o którą warto trzeba poruszyć w kontekście i żeby i trzeba się domagać, bo tego Ukraińcy do dzisiaj nie zrobili w tej sprawie. No może jedynie to powstał ten cmentarz w Lwowie. Wiadomo, ta mapa się zmieniała w tej wojnie ukraińsko-bolszewickiej. Ogólnie to głównie mierzy bolszewicy chcieli najeżdżać Ukrainę, no i im się udało. Później też Biała Armia yy, Denkina przecież też weszła do Kijowa yy, i zajęła. Ogólnie Ukraińcy na chwilę zniknęli, więc ostatecznie musieli dogadać się z Polską. Tak, była ta słynna wyprawa kijowska i tutaj już są kontrowersje. Niektórzy Ukraińcy się nie odwdzięczyli za wyprawę kijowską i od razu bolszewicy rozpoczęli ofensywę i zajęli Kijów i już poszli pod Warszawę. I też tutaj są teorie, że chcieli oczywiście ukraińscy nacjonaliści dokonać zamachów. Teraz trochę poruszymy aspekt wojny, wojny polsko-bolszewickiej. I wiadomo, tutaj niektórzy Ukraińcy pomogli nam i walczyli, tak samo Rosjanie. Oczywiście będzie tutaj więcej w odcinkach. Ostatecznie wojna polsko-bolszewicka zakończyła się wygraną. Dużo Ukraińców pomagało nam też w bitwach, ale więcej o tej wojnie i jej prawd powiemy w kolejnych odcinkach. Tak, traktat ryski dla niektórych to było pozytywny i negatywny ten traktat, ale dla Ukraińców bardzo negatywny, bo tutaj były różne koncepcje. Ostatecznie endecja nie chciała, żeby powstała niepodległa Ukraina, bo bali się, że zrobią w przyszłości z Republiką Weimarską wtedy próbę rozbioru Polski.
Częściowo było błędem i nie, bo prawdopodobnie było możliwe, że mogli ta, na przykład tacy ukraińscy nacjonaliści dojść do władzy i dogadać się z Republiką Weimarską. Ukraińcom bardzo się nie spodobało to, że ich państwo zniknęło, więc oczywiście nacjonaliści ukraińscy rozpoczęli w drugiej Rzeczpospolitej Polsce dużo zamachów na różnych polityków i urzędników i niektóre im się udały dokonać. Później wiadomo, rozpoczęła się druga wojna światowa. I co zrobili wtedy Ukraińcy, drodzy Państwo? Stanęli po stronie Związku Radzieckiego i trzeciej Rzeszy i tak samo atakowali i zabijali Polaków przecież. Tak, kiedy Trzecia Rzesza zaczęła atakować Związek Radziecki, to ostatecznie wiadomo, że ci ukraińscy nacjonaliści stanęli po stronie trzeciej Rzeszy, ale ostatecznie Adolf Hitler nie chciał do końca wolnej Ukrainy, więc się niektórzy zbuntowali i oczywiście były rozłamy. Na zdjęciu oczywiście jest nie kto inny jak Stefan Bandera, czyli to on między innymi rozkazał mordować Polaków. I oczywiście wiadomo, przechodzimy do najważniejszego elementu i najbardziej gorącego tematu właśnie w relacjach polsko-ukraińskich, rzeź wołyńska. Oczywiście nie będę teraz mówić to, co robili Ukraińcy, bo oczywiście zdejmą wtedy nasze filmy i tak dalej. Więc po prostu dużo Ukraińców zaczęło mordować Polaków. A co na to Niemcy? Bo Niemcy częściowo oczywiście potępiali i tak samo wa- walczyli, ale także popierali tych wszystkich ukraińskich nacjonalistów. Dużo Niemców pomagało, ale także pomagało też Ukraińcom w rzezi wołyńskiej na przykład. I powstała właśnie specjalna ukraińska pol- policja z tego drugiego rozłamu ukraińskich e, nacjonalistów, Galizien S S, które także brutalnie mordowało nas Polaków. Tak, później zaczęła się wielka ofensywa sowiecka, Niemcy przegrywali i prawdopodobnie losy wojenne były przesądzone. Oczywiście, że Związek Radziecki nie widział wolnej Ukrainy, więc ukraińscy powstańcy musieli coś zrobić i ostatecznie dogadali się w końcu z Polakami przeciwko Sowietom. Oczywiście nie wyszło. Powstańcy ukraińscy nacjonaliści zostali stłumieni, a Polska stała się pod wpływem Związku Radzieckiego. Później tereny Ukrainy oczywiście były w terenie Związku Radzieckiego. Wybuchła też katastrofa w Czarnobylu, która bardzo negatywnie wpłynęła na Związek Sowiecki. No i później doszło do rozpadu Związku Radzieckiego i wtedy powstała właśnie Ukraina. Tak, dokładnie. To jest zdjęcie, jak Putin przemawiał z gabinetu i zapowiedział specjalną wojskową operację na Ukrainę, która trwa oczywiście do dzisiaj. I takie pytanie, dlaczego Putin zaatakował Ukrainę? Między innymi z tego, że dużo na Ukrainy w wschodnich terenach dużo było mniejszości rosjańskiej i chciała oczywiście wrócić do Rosji, ale władze Ukrainy się nie zgodziły. I tak samo z Krymem, ale, pra- ale prawda jest taka, że to Krym przyłączył do Ukrainy Nikita Chruszczow, jeden z byłych sekretarzy Związku Radzieckiego. A jak dzisiejsi Ukraińcy odbierają te wszystkie wydarzenia i tak dalej? Oczywiście prawie osiemdziesiąt procent Ukraińców czci Stefana Banderę. To jest problem. I do dzisiaj też nie przeproszono nas za Wołyń i za te wszystkie zbrodnie, ze względu na to, że większość podziwia Stefana Bandery za walkę o niepodległą Ukrainę. Z cmentarzem na Wołyniu były różne kontrowersje, że było błoto, oczywiście później posprzątano. Więc na koniec trzeba domagać się ekshumacji wołyńskiej i przeprosin, bo bez tego nie uda się dogadać z Ukrainą w tej kwestii i w przyszłości trzeba oczywiście odzyskać ziemię zachodnie ukraińskie, które należą do nas.